Cześć, jestem Jacek, jestem anonimowym brzaskoholikiem.
Cześć, nazywam się Aga Czarnecka i założyłam markę Brzask. Dotychczas wprowadziłam pierwszy kosmetyk na rynek, cieszył się olbrzymią popularnością, a teraz z Twoją pomocą chciałabym wprowadzić kolejny. Będą to perfumy i balsam do ciała. Wesprzyj nas! Chcemy wprowadzić bardzo fajny nowy kosmetyk na rynek.
Bo ten krem pachnie jak marzenie, a jak go nakładasz, to czujesz tak, jakbyś po prostu cała się relaksowała.
Ponieważ nie znajdziecie ładniejszych perfum na rynku.
Ponieważ, nie pomijam kwestii ekologicznych, które są dla mnie, dla Agi bardzo ważne, ale moja skóra i skóra moich klientek uwielbia tą markę i nie tylko skóra mojej twarzy.
Jeśli wspierasz lokalną produkcję, dobre składy, ekologię.
Wspierając Brzask, wspierasz planetę.
No wspieramy, bo ma najlepszy krem na świecie.
Dlaczego wspieramy Brzask?
No pewnie.
Bo Cię lubimy, bo uważamy, że robisz to z pasją i z miłością.
Najcudowniejszy krem świata. Lowe Czarna i Brzask.